Siemanko wszystkim na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku taki luźny vlogas, osło. Spacer po łonie natury. W końcu cieplutko jest. No, więc można się przejść. Nie to co do tej pory w kwietniu to był jak listopad. Ale w dzisiejszym odcinku opowiem wam, że jest szansa na lepsze jutro. O, tak o nazwę ten odcinek. Szansa na lepsze jutro. Mianowicie z dziewczyną to się kłóciłem, to zerwała. No, powiem wam tak. Może jest szansa, że wrócimy do siebie. Dzięki mojej przyjaciółce, która naprawdę, ona jest jak psycholog, dosłownie jak psycholog. Wytłumaczyła parę rzeczy, powiedziała o całej sytuacji i o swoich przeżyciach też miłosnych dla mojej byłej, można jeszcze powiedzieć, bo jeszcze nie wróciliśmy do siebie, ale mam taką nadzieję, już powoli, powoli może to idzie w dobrym kierunku. I powiem wam tak, dzięki niej, mojej przyjaciółce Natasze, trochę się ogarnąłem, trochę się obudziłem i spojrzałem na ten świat, na ten świat, na tą całą sytuację z drugiej perspektywy. Mianowicie, bo tak, żeby nie ona, to do tej pory bym był w smutku, może tylko jakaś tam sytuacja mogła mnie na chwilę zapomnieć o tym, że bym się śmiał czy coś, ale w głębi duszy dalej bym czuł depresję, dalej bym czuł smutek i tyle. Ale ona pospierała mnie na duchu. Chyba wróbel tam w krzakach był. No. Fajnie pospacerować taką łonie natury. Akurat jak już wiosna się zbliża. No i wracając do tematu, dzięki niej, no, dzięki niej już czuję się lepiej, tak? No. Jak mam kłopot, to zawsze mogę albo popisać z nią. No jak ona się rozpisze na Messengerze, to jakbym kurwa książkę przeczytał. No.
Także, ale czy to przeczytać, czy popisać, czy porozmawiać. Zawsze mamy do kogo się odezwać i co powiedzieć. Powiedzieć, co on tak naprawdę mi gryzie. Więc no. Ale też zastanawiam się od nich, od pewnych osób się odciąć, nie? Bo tak zobaczyłem i wiem, że to może być czasami trudna decyzja do podjęcia, ale niektóre znajomości trzeba po prostu zakończyć. No i na tym moment się zastanawiam nad tym, bo jeśli tak będzie, no to będzie trzeba zakończyć tą relację z niektórymi osobami i przyjaciółmi. No niestety, bo jak mają to być taki plotko, zaraz opowiem wam całą sytuację. Będzie trochę ten vlogas. Bo mianowicie, skoro ja mam mieć problemy przez kogoś i ktoś coś robi plotki, albo gada na jakiś temat i po drugie nie potrafi trzymać języka za zębami. O, widać, że już wiosna idzie i że już psoły się obudzili. No to sorry, ale naprawdę będzie ta znajomość ograniczona albo zakończona. Jedno z dwóch, no. I powiedzieć sobie dosłownie, że albo się zmienicie, albo po prostu koniec. Bo ja dziękuję mieć kolejne nerwy, kolejne problemy, jakieś plotki, się denerwować i tyle. Po prostu już za dużo tego, za dużo przeszłem, a szczególnie jak już ma być to wszystko na dobrej drodze, no to po co ja mam się marnować, jak to mówią, w toksycznych relacjach. No. Po prostu się odciąć i będzie, jak to mówią, spokój. Będzie, jak to mówią, spokój i tyle. Więc no ale na razie to tamtą wersję tamtej znajomości na razie zostawiam i co ma być, to będzie. Ja na razie się skupiam tym, że po prostu może będzie lepiej w tych związkach i w tym związku, w którym byłem. Miało to nie być na YouTube, ale jak już prawie wszyscy o tym wiedzieli, no to Powiedziałem wam. No i szczególnie jak już ma być ten związek naprawiony i już ma być to na dobrej drodze, co tak wierzę, no to może jak tak będzie, no to po prostu będę się trzymał tej strony, gdzie mi jest dobrze, gdzie jest mi wspaniale, bez kłopotów, bez problemów, bez żadnych plotek, niż trzymać się strony tej, gdzie po prostu jak to wcześniej było, problemy. Już ja wolę wybrać dobro niż zło. Proste. No i też na koniec wam opowiem taką sytuację, że się dowiedziałem od mojej byłej, że zmusili ją do bycia w związku z moim kumplem, to naprawdę już nie jest moim kumplem, bo kumpel by tak nie zrobił. I ona powiedziała mi całą prawdę. No i po prostu, jak ja to usłyszałem i tyle, pomyślałem sobie, no to kurwa fajnie, kolejny problem. Kolejny jakieś plotki, znów ktoś kurwa nagada. No i miałem tego wszystkiego dość i po prostu naprawdę czasem nie wiem, kto mówi prawda, a kto już wymyśla w tym wszystkim. No i tyle. A zaufać to mogę tylko wiernym ludziom, którzy naprawdę trzymają moją stronę i którzy mnie rozumieją, a nie te ludzie, którzy tylko udają, że mnie rozumieją tego, a tak naprawdę za plecami obgadują mnie. Powiem wam tak, do tych osób. Moje plecy to nie jest kurwa skrzynka pocztowa. Jak masz coś mi powiedzieć prosto, to powiedz mi to prosto w twarz. Nawet jak mi miało mnie to zaboleć. Już ja w swoim życiu tyle przeszłem, że naprawdę. Jak to mówią, lepsza gorzka prawda niż słodkie kłamstwo. Czy jakoś tak. No, ale z tego, co widzę, to w relacji, no to mam nadzieję, że już będzie to na dobrej drodze i tyle, nie? No, jak to mówię, widzę jakieś światełko w tunelu, jakąś malutką nadzieję. No. Tylko muszę też, ja sam muszę zawalczyć o to i sam sobie to pokazać, a nie ktoś, bo jak ktoś pomoże, ktoś tego z innej strony, to nie będzie to samo, bo niektóre osoby zamiast ci pomóc, to jeszcze ci dobiją.
Nie mówię, że wszyscy, ale w dzisiejszych czasach są takie osoby, że później, że pomogą, a później ci wbiją nóż w plecy. No. I tym miłym akcentem chyba będę kończył ten odcinek. Także cóż, jeśli wam film się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Trzymajcie się ciepło. Nała!